Nie spodziewałem się tego, znaczy <laughs> pamiętam, że coś tutaj było, ale... Cześć, witam was serdecznie w nowej serii, tym razem gra, która uznawana jest za wielu jako najstraszniejsza, a mowa tu o pierwszej odsłonie Outlasta. Chociaż według mnie to druga część właśnie jest najstraszniejsza, a z racji tego, że jeszcze nie przeszedłem tej gry, zaczniemy sobie ją na kanale, bo chciałem ją przejść od początku do końca. Kiedyś zacząłem, ale nie dokończyłem. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawcie coś po sobie, będzie mi bardzo miło, a wy będziecie na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem. I tyle ode mnie, lecimy z pierwszym odcinkiem Outlast. Miłego oglądania. Zaczynamy nową grę. A poziom trudności, jaki sobie wezmę, to będzie koszmarny. Bo szalony niestety nie ma punktów zapisu, a boję się, że przegram i utracę cały postęp w grze. Więc zaczniemy sobie koszmarny. Myślę, że to wystarczy, żeby było dosyć ciekawie.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Naszym protagonistą jest Miles i zmierzamy do szpitala. Tak, dla psychicznie chorych. Czemu by nie?
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Już widzę w oddali ten piękny obiekt, w jakim będziemy rozgrywać całą tą straszną historię.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
No i spoko. Coś tutaj, sygnał z radia chyba zaczął być coraz bardziej słaby. No i widzicie, nazwa naszego szpitala. Wjeżdżamy. Może jakiś ochroniarz nas tutaj przywita. Dawno w to nie grałem, nie pamiętam, ale chyba tutaj nikogo nie było. I powiem wam szczerze, że nigdy nie przeszedłem tej gry. Czas to zmienić. Mam nadzieję. Mam nadzieję. Jakieś dowody. Okej. Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę. Mogą mnie śledzić. Przez dwa tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym. W Mount Massive. Właśnie łamię wszelkie umowy o zachowaniu poufności, ale pieprzyć to. Tam się dzieją straszne rzeczy, nie mieści mi się to w głowie. Nie mogę uwierzyć w połowę tego, czego byłem świadkiem. Lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko. Znaleźli coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieje się krzywda, a Murkoff na tym zarabia. Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. Na szczęście jest nasz Miles. Jest i nasza klasyczna kamera. No i super, zaczynamy. Wszystko działa, wszystko sprawnie. O. To jest to, to jest to. Zaczynamy.
Okej. Sprawdź zakład psychiatryczny. Mount Massive. Zadania są uaktualnione w notatniku tab. Okej. Mamy tutaj notatnik i dokumenty. Fajowo. Na razie nic w nim się nie znajduje, jak widzicie. Może jednak jakiś ochroniarz tutaj jest. Hmm. I tutaj nie widzę, żeby coś było. Nie, tutaj nic nie znajdziemy. Dobra, jeszcze zobaczę. Tu mam kamerę, ok. Jest nasza wizja, mamy też przybliżenie. Okej. Będę tego żałował. O, jest jakiś ziomuś. Jakiś ziomuś tam był. I już go nie ma. Dobra, głównym wejściem wejdziemy sobie. Witam, witam. Albo i nie. Nie wiem, czy to było z tamtej strony, czy z tej. Jest jakaś furtka. Zobaczymy. Ale zamknięto na kłódkę i łańcuch. Dobra. Czyli w drugą. Eee, nie wiem, czy ten horror był na tyle straszny. Wszyscy tak mówili zawsze. Zawsze słyszałem, że ten horror jest bardzo, bardzo straszny. Ale nie pamiętam, czy on był na tyle straszny, że się bałem podczas rozgrywki. Jest nasz punkt kontrolny. Czy to tutaj? Nie. Nie. Dobra, jest jakaś drabina. I chyba tam musimy wejść. Tak. Lecimy. O, ale parkour! Tu była drabina, ale ona nie była potrzebna. Absolutnie. Fajnie, fajnie, że nas dzien- dziennikarz jest tak sprawny. Troszkę się czuję bezpieczniej teraz. Chodzimy. Dobra. No, tam bezpiecznie chyba. Chyba bezpiecznie. Na razie wygląda wszystko w porządku. Zobaczymy, do którego momentu będę się czuł bezpiecznie. Jest ksiądz jakiś. Godzina dziewiąta. Dokładnie pięć po. A my jakby nigdy nic włamaliśmy się właśnie do szpitala psychiatrycznego.
Halo? Dobra, bezpiecznie. Chyba. O, ktoś tutaj ucierpiał już. Dobra, po kolei. Jest bateria. To mi się przyda, tym bardziej na tym trybie koszmarnym. Musimy oszczędzać tą baterię jak tylko można. Gałęzie. O, okno walą. Coś tu było. Czy to drzwi? Drzwi, dobra. Są pierwsze dokumenty. Ośrodek badawczy Murkoff. Przebieg leczenia. Pacjent twierdzi, że zrobił postępy, jeśli chodzi o świadome śnienie. Na niespotykaną skalę zaobserwowano czynności pola morfogenicznego. Kontynuacja etapu czwartego terapii hormonalnej. Diagnostyka. Spirometria nie wykazała nagromadzenia śluzu w oskrzelach. Hematokryt. Nie udało się wydzielić erytrocytów. Wynik bardzo niepokojący. Badanie magnetycznym rezonansem jądrowym wykazało zaburzenia cyklu faz R E M i N R E M. Jest druga strona? Jest. Pacjent śmieje się w fazie N R E M. N R E M? Nie wiem, jak się to czyta. Uwagi. Billy zapytał o sprawę, którą jego matka wytoczyła przeciwko korporacji Murkoff i zakładowi psychiatrycznemu. To dowodzi, że stan bezpieczeństwa jest katastrofalny, choć Billy twierdzi, że odkrył prawdę. W krwawych snach doktora Tragera... Tragera? Może mam tak czytać? Tragera? W aktach jedyną osobą o nazwisku Trager jest niejaki Richard Trager, kierownik działu archiwizacji. Trzeba przesłuchać sanitariuszy i ochronę oraz udoskonalić monitoring, by umożliwić analizę biometryczną. Okej, wszystko jasne. Halo, halo? Halo, halo? Czy te ślady tu były? Chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. Tutaj też zamknięte. No to już znam drogę kolejną. Co to jest w ogóle? Jelita. <laughs> I kolka do popicia. No super. Nie przypominałem sobie, żeby tu byli kanibale, ale widocznie... Widocznie są. Widocznie są. Aby dostać się do szybu... Dobra, wiem, wiem, wiem. Okej. Skakujemy. Nie wiem, czy tutaj przejdę. Nie, chyba nie. Tam w prawym górnym rogu widzę dwie na dwie. Czy to znaczy, że mogę mieć tylko dwie baterie? Mhm.
Okej, pierwsze pomieszczenie. No, co ja próbuję otworzyć, jak tutaj jest zabarykadowane, ale dobra. Dobra, dobra. Mamy bibliotekę. Okej. Nie spodziewałem się tego, znaczy <laughs> pamiętam, że coś tutaj było, ale nie wiedziałem, że mi wyskoczy. Dobra, dobra już, muzyko, bądź ciszej. Jakiś trupek. W dodatku bez głowy. O, czyżby to była jedna z jego głów? Może być. Oj, tu jest ich więcej. Dziadu jeden ty.
They killed us. They got out.
Muszę oszczędzać.
The variants. You can't fight them. You have to hide. Can unlock the main doors from security control.
Muszę się ukryć. Okej.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Okay. Bym cię chętnie posłuchał, ale widzisz, nie mam zbyt dużo opcji, jeśli o to chodzi. Dobra, wychodzimy stąd. Czy on tu idzie? Nie, nie, dobra. Wlazł sobie do tych drzwi, ale będzie problem z tą kamerą. Mogłem dać słabszy <laughs> poziom trudności. To ja zrobiłem. Halo, halo. dziesięć po. Dosyć realnie działają te zegarki, widzę. I mi się to podoba. Przyznam. O, przystojny pan. Na jedno oko ślepy. I kolejny. Tego chyba nikt nie lubił. Dobra, spadamy stąd. Witam, witam. Mam nadzieję, że tak miało być. Chyba tak, dobra, jest wszystko w porządku.
And who are you, then?
Jestem Miles. Miło mi cię poznać, Łysolu.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Czyli to był jakiś ksiądz? Jakiś ksiądz.
Dobra. No to lecimy dalej. Lecimy dalej przez ten piękny szpital. Jest bateria. Zaraz się okaże. Nie możesz wziąć więcej baterii. To jest chore. Mogę mi- mieć tylko dwie baterie? Naprawdę? O nie. To już nawet nie chodzi o to, że to jest ciężej, bo chciałbym wam wszystko pokazać. A z taką ograniczoną liczbą baterii będzie troszkę ciężko. Mogę zmienić poziom trudności? Mogę zmienić poziom trudności, tak. Weźmy sobie normalny albo trudny. Trudny sobie wezmę. Uwaga. Ile mogę baterii teraz wziąć, panie? Mogę wziąć pięć. To myślę, że to nam wystarczy, co? Pięć baterii nam wystarczy w zupełności. Aha, dobra. Jedno pomieszczenie, drugie pomieszczenie. Pójdźmy sobie po kolei. Nie wiem, czego się spodziewać tutaj. Ręce w klopie? Nie. Jakieś flaki, krew, norma. Tutaj wszystko zabarykadowane. Mogę to jakoś oderwać? Normalnie bym mógł. Um. Za głośno mam te słuchawki. Chyba sobie ściszę zaraz. <laughs> Bardziej się boję tych dźwięków. Halo, halo? No nie, to, to, to tylko mop. To tylko mop. To tylko mop. Halo, halo? Proszę pana. Witness. Świadek. I kolejna ręka w klopie. No tak, no tak. I kolejny trupek. Ale on ma dziwne ręce. Czy takie normalne mają? Nie, normalne chyba. On wygląda normalnie. Póki co. Szyb wentylacyjny, ale tutaj nie wejdę nigdzie. I mamy kolejną baterię. Aha, ja walu. <laughs> Z bani przywaliłem w lampę. Się wystraszyłem. Nie, nawet spoko, nawet spoko. Hmm. Nie wiem, my, my przyszliśmy stamtąd? Już się zagubiłem, tak. Dobra, to idę dalej. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. O, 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 o. Tutaj mieliśmy wejść. Potrzebna jest karta magnetyczna. O nie. Karta magnetyczna. Muszę znaleźć jakiegoś strażnika w takim razie.
Który będzie miał takową kartę. Halo, halo? Ma pan może kartę dostępu? I są kolejne notatki. Szanowni Państwo, trwają prace nad szczegółowym raportem. Murkoff Corp nie musi podejmować żadnych natychmiastowych działań. Projekt Walrider może przynieść niewiarygodnie wysokie zyski. Okoliczności towarzyszące tym czterem zgonom są na tyle niejasne, że nawet jeśli z dowodami obchodzono by się właściwie, jakkolwiek sprawa w sądzie jest niemożliwa do rozstrzygnięcia. Projekt Walrider to wysoce niebezpieczne przedsięwzięcie i jest niemal pewne, że pochłonie więcej ofiar. Jednak podobnie jak w innych przypadkach, zainteresowanie rodzin oraz rządu jest tak znikome, że podejść, podjęcie jakichkolwiek czynności prawnych jest mało prawdopodobne, ponieważ terapia polem morfogenicznym zbliża się do wyprodukowania działających modeli. Zjawisko przemocy wśród pacjentów staje się coraz bardziej powszechne, ale odpowiednie połączenie podawanych leków wraz ze stosowanymi środkami przymusu przyniosło pożądane efekty w kwestii utrzymania kontroli i przepływu zysków. Z poważaniem Helen Grant, Departament do Spraw Zmniejszenia Obciążeń Prawnych Murkoff. Czemu te dźwięki zawsze, gdy ja odłożę, te notatki się pojawiają? Co ja złego robię wam? Tu są jakieś drzwi. Dobra, wydaje się bezpiecznie. Zamknięte. Dobra.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this!
Czy to z tych drzwi, czy to w mojej głowie? Mam nadzieję, że z tych drzwi, a nie w mojej głowie, że mi nie odbija. Poszukajmy tej karty magnetycznej. Być może jeden z tych ochroniarzy ją miał i wcześniej jej nie podniosłem. Masz może coś? Może ty coś masz? Nie. Może tu coś? Nie. Dobra, tam był jeszcze jeden. Może ty coś masz? Nie. Okej. Tam widzę ziomeczka jednego. I tutaj jest kolejne zejście. Może potem? Może potem. Dobra, tędy też nie przejdziemy dalej w tym momencie. Hej, ziomeczku. W ogóle chodzę po nich, jak, jakby byli częścią podłogi. Nie wyskakiwać mi tutaj nic z, z za rogu. Tutaj też nic nie ma. Dobra, zmieniamy baterię.
Aby się wychylić. A czemu ja mam się wychylać w tym momencie? Tam jest ziomuś. A tutaj jest... Okej. Okay. Witam panie kolego. Halo, halo. Halo, halo. No ładny jest. Co nie? Na miniaturkę, uśmiech. Co tam leci w T V-ku, że to tak pilnie oglądasz, panie? O ja. O ja. Może ty, może ty chcesz na miniaturkę? Masz taką piękną twarzyczkę. Pokaż ją tylko, proszę. Pokaż ją, pokaż ją. Fajna była. No nie no, wstydliwy nagle. Ale co on ma z nogą? Co on ma z nogą? Dziwne. Dziwne. Mega dziwne. Ale przynajmniej jesteśmy w adekwatnym do dziwnych rzeczy miejscu, bo jesteśmy w szpitalu, nie? Psychiatrycznym, więc też mutacje takie, które tutaj widzę, to chyba nie są jednak nawet normalne jak na takie miejsce. Zamknięte. No tak. Kto by się spodziewał. Co to jest? O, może on ma przepustkę. Dobra, zobaczmy. Jest przepustka. No i genialnie. Dobra, no to co? No to lecimy. No nie ma chyba... Chyba że jakąś baterię jeszcze znajdę tutaj. Nie, nie widzę nic. Nic tu nie widzę. Widzę tylko, że nasz bohater coraz głośniej oddycha. Miles, uspokój się. Wszystko jest w porządku, przecież się nic nie dzieje strasznego. Lecimy po prostu kartę oddać i tyle. Dzięki. Może lepiej na niego uważać jednak. Nara. Dobra, dobra, lecę, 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 lecę. To było przy windzie, dobra, już pamiętam. Okej. A w ogóle tutaj nie byłem. Ale no jest jakaś sprawa. Zobaczmy. W kwestii przyjęcia zakład psychiatryczny Mount Massive, ośrodek badawczy Morkow, dobra, to nieważne. Złożono przed zarządem firmy pisemne oświadczenie, iż są podstawy, by wierzyć, że istnieje niebezpieczeństwo zakażenia środowiska wywołane brakiem zachowania odpowiedniego stopnia bezpieczeństwa przez szpital psychiatryczny.
Wyrażamy zadowolenie z faktu, że zeznania i wspomniane oświadczenie stanowią wystarczający powód, by na podstawie wydania niniejszego nakazu M H S mogło podjąć natychmiastowe działania. Niniejszym szpital jest zobowiązany umożliwić M H S pełny dostęp do wszelkich obiektów i uznać całkowite zwierzchnictwo przedstawicieli tej organizacji. Otrzymując ten dokument, szpital wraz ze wszystkimi podległymi podmiotami bez względu na okoliczności zrzeka się jakichkolwiek roszczeń, jeśli chodzi o działania M H S lub warunki, które takich działań wymagały względem Murkoff Corp oraz należących do firmy oddziałów. No dobra. Dobra, otwieramy to. Może to zamknę, co? Ja to zamknę. Okej. Oni kłamią. Czy jestem w stanie zobaczyć, co tutaj jest? Jak na razie nie widzę żadnych niebezpieczeństw. O! O! To jest ten ksiądz! Wyrąbał światło, ziomek. E? Dobra, ja coś czuję, czuję coś, że ta szafka nie jest bez przyczyny tutaj. No, dobrze myślałem. No jest! Ten grubas. On tutaj jest.
You were here, weren't you? I'll find all of you.
Idź sobie. Nie dość, że gruby, to jeszcze łysy. Ja się go boję. A to już koniec pierwszego odcinka z Outlast. Niebawem kolejne odcinki, więc aby żaden was nie ominął, koniecznie zostawcie coś po sobie, będzie mi bardzo miło, wy będziecie na bieżąco z każdym kolejnym. Dzięki śliczne za oglądanie i trzymajcie się, nara!